Cześć, z tej strony Maja z Online Marketing Club i dzisiaj naszło mnie na taki, myślę, naprawdę bardzo ciekawy temat. Ciekawy przede wszystkim dla naszych klubowiczów, dla naszych słuchaczy, bo wiem, że dużo osób ma prędzej czy później w głowie taką myśl, czemu ciągle klient się mnie czepia? Czemu szef ciągle się mnie czepia? Czemu szefowa ciągle się mnie czepia? I tak trochę się uśmiecham, jak o tym mówię, bo wiem, że też współpracując z różnymi osobami miałam takie sytuacje, że to ja byłam tą czepliwą szefową klientką. Zdarzało mi się być tą czepliwą szefową klientką. A też z drugiej strony ja kiedyś pracowałam dla innych bardzo dużo i też się mnie dużo czepiano. Więc powiem Ci o tym, jak wygląda ten mechanizm, kiedy klient, szef się ciągle Ciebie czepia. Co to oznacza? Co to oznacza o Tobie? Bo to prędzej czy później dotknie każdego, kto tam działa sobie w marketingu czy biznesie, kiedy szef, klient zaczyna Cię krytykować, krytykować swoją pracę. Brzmi znajomo? No, jeżeli kiedykolwiek na przykład zamknęłaś komputer po pracy i miałaś tylko w głowie, no znowu ta krytyka, znowu ta stara rura się mnie <laughs> czepia, czy ja naprawdę wszystko robię źle, znowu problemy. No jeżeli tak miałeś, miałaś, to ten odcinek jest dla Ciebie. Wyobraź sobie taką scenę, że zaczynasz nową pracę albo pracę z nowym klientem, pełna zapału, dajesz z siebie wszystko, a potem szef, klient wysyła Ci listę pełną uwag albo prezentujesz swój projekt, pomysł klientowi, a klient wszystko równa z ziemią, nic mu nie odpowiada. No, to nie jest przyjemna sytuacja, ale no wyobraź sobie, że non-stop coś jest nie tak. Prezentację masz do poprawki, kampania nie spełnia oczekiwań, raport ma błędy, grafiki nie są takie jak powinny, teksty do poprawki. I w takim momencie, ja wiem jak ja się czułam kiedyś, kiedy miałam takie sytuacje, czułam, jakby po prostu ktoś we mnie strzelał. Jakby ta moja klientka, nie wiem, szef, mieli wymierzony we mnie pistolet i by strzelali prosto we mnie. No bo kurde, jeżeli wszystko się temu klientowi nie podoba, no to z nim musi być jakiś problem. No bo przecież ja daję z siebie wszystko, a on ma ciągle jakieś widzimisię, no to przecież musi być z nim jakiś problem. I ja też wiem, że rozmawiając z naszymi kursantami, oni właśnie tak do tego podchodzą, że klient ma wiecznie z czymś problem, że ciągle się mnie czepia. Każdy z nas, nawet najbardziej doświadczeni marketerzy, liderzy, przejdą lub przechodzili przez ten etap ciągłej krytyki. Tak jak powiedziałam, ja mogę się wymądrzeć, bo ja byłam po dwóch stronach barykady. Kiedyś ciągle się ktoś mnie czepiał i ja byłam po prostu wściekła na to. Często nawet kończyłam takie współpracę, kiedy ktoś się mnie czepiał. A później, jak sama zaczęłam być szefową, czy sama zaczęłam być klientką innych wykonawców, to zrozumiałam, jak ten mechanizm działa.
Prawda jest taka, że krytyka jest wpisana w drogę rozwoju. I teraz masz dwie drogi wyjścia. Możesz krytykę traktować jako osobisty atak, czyli ktoś ciebie atakuje, albo możesz ją traktować jak cenną lekcję. Wybór tutaj należy tylko do ciebie. No i w tym odcinku chcę tak bez owijania w bawełnę powiedzieć taki luźny sposób, jak radzić sobie z krytyką i mam dla Ciebie takie trzy konkretne sposoby na oswojenie krytyki. Przede wszystkim musisz wiedzieć, i mówię to właśnie znowu z perspektywy osoby, która była krytykowana i to źle znosiła, i z perspektywy osoby, która współpracuje z innymi. Krytyka to nie jest atak personalny. Krytyka w pracy, jeżeli klient krytykuje Twoje grafiki, klient krytykuje Twoje teksty, Twoje strategie, to ta krytyka dotyczy pracy, którą wykonujesz, a nie Twojej wartości. Klient może uważać, że jesteś świetnym specjalistą, a i tak krytykować to, co robisz, bo to nie jest takie równoznaczne, że jak klient, ja wiem, że tak to jest odbierane i też jedna moja podwykonawczyni, z którą współpracowałam, tak to odbierała, bo już z nią nie współpracuję, <laughs> ale kiedy ja krytykowałam projekty przez nią robione, to ona odbierała to bardzo personalnie, jak ja bym krytykowała całokształt jej pracy. Nie, bo ja uważałam, że ona jest dobrą specjalistką, fajnie pracuje, ale to jest mój biznes. Ja tutaj muszę mieć wszystko jak najlepiej. Więc ja nie celowałam tej krytyki bezpośrednio w nią, bezpośrednio w całokształt tej pracy, tylko bezpośrednio w konkretny projekt, bo wiem, co jest dla mojego biznesu najważniejsze. Krytyka w pracy dotyczy pracy, a nie twojej wartości jako osoby. Zapamiętaj to. To jest fundamentalna zasada, o której naprawdę łatwo zapomnieć, szczególnie na początku kariery, bo myślę, że z czasem, kiedy ktoś już bardziej pozna ludzi, pozna tych klientów, ich systemy, łatwiej jest się od tego zdystansować. Ale na początku my bierzemy bardzo to do siebie. Pamiętaj też, że klient nie mówi ci nigdy, no chyba że masz takich klientów, to tym bardziej uciekaj jak najdalej, ale klient nie mówi ci nigdy raczej jesteś beznadziejny, jesteś beznadziejna. Klient raczej mówi, to wymaga poprawy, musisz to poprawić. To jest kolosalna różnica. I psychologowie biznesu często podkreślają, że oddzielenie siebie od swojej pracy jest kluczem do zdrowego podejścia, jest kluczem do sukcesów. Pewna taka badaczka odwagi, wrażliwości, tak to mogę powiedzieć, Brené Brown, uważa, że poczucie własnej wartości nie może zależeć od czyjejś opinii o wykonanym zadaniu. Czyli porażka to wydarzenie, a nie definicja twojej osoby. To, że projekt został skrytykowany, to, że twój tekst, twoja grafika, twoja strategia, twoja praca zostały skrytykowane, nie oznacza, że ty się nie sprawdzasz, że ty się nie realizujesz, że jesteś beznadziejnym specjalistą.
Ja wiem, łatwo się mówi, trudniej się robi. Ale ja miałam kiedyś pewną klientkę na początku mojej kariery, której się nic nie podobało, co robiłam. Grafiki jej się nie podobały, teksty zawsze wymagały poprawki, kampania zawsze wymagała poprawki. Generalnie wszystko, co robiłam, było do poprawki. I ja to odbierałam bardzo personalnie. Uważałam, że ona mnie nienawidzi, że moja <laughs> klientka mnie nienawidzi. Dopiero jak później sama zostałam pełnoprawnym przedsiębiorcą, zrozumiałam, że to nie miało nic wspólnego z nienawiścią. Po prostu to był biznes tej kobiety. Ona najlepiej ten biznes zna i ona najlepiej wie. I ona mnie mogła szanować, lubić, ale po prostu chciała mieć to wszystko wykonane jak najlepiej. I ja zamiast się wkurzać i obrażać na nią, mogłam brać te uwagi do siebie, ale brać z takim zdrowym dystansem, żeby jeszcze lepiej wykonywać swoją pracę. Także musisz przejąć kontrolę nad interpretacją sytuacji. Za każdym razem, gdy słyszysz jakiś negatywny komentarz, powiedz sobie w myślach: okej, to jest opinia o tej pracy, a nie o mojej osobie. To, że klientowi się to nie podoba, to znaczy, że musimy się lepiej dogadać i zrobić lepszy brief i znaleźć lepszą drogę, a nie, że ja mam się poddać, czy że mam uwierzyć, że jestem do niczego, bo klient nie myśli o mnie, klient naprawdę o tobie nie myśli, klient myśli o swoim biznesie. Więc coś tu nie zadziałało, trzeba znaleźć przyczynę. Skoro klientowi się to nie podoba, to znaczy, że ja słabo rozpoznałem jego potrzeby i muszę jeszcze więcej klienta wypytać i dopiero później działać. Oczywiście nie mówię o psychopatach, bo trafiają się klienci i szefowie psychopaci, którzy kochają niszczyć innych. Ja mówię o takim zdrowym podejściu. Klienci nie atakują ciebie, tylko oceniają efekty zadania. I jeżeli ty to zrozumiesz, tak jak ja zrozumiałam po latach, to zobaczysz, że krytyka to nie jest taka krytyka, jak ty ją odbierasz. To jest po prostu chęć robienia jak najlepszych rzeczy, bo przedsiębiorca zawsze chce jak najlepiej dla swojego biznesu. Także 3 sposoby, jak lepiej radzić sobie z krytyką. Nie bierz niczego do siebie, zachowuj spokój, dystans. Pierwsza i najważniejsza rzecz, opanuj emocje. Kiedy słyszysz krytyczne uwagi, nie wpadaj od razu w frustrację, weź głęboki oddech i zamiast od razu się bronić czy załamywać. Dużo naszych kursantów się załamuje, kiedy klientom coś się nie podoba i reagują impulsywnie. To jest naturalne, że w pierwszej chwili czujemy złość. Oczywiście, czujemy zranienie, ale nie okazuj tej frustracji, zachowaj spokój, pokaż dojrzałość, pozwól szefowi dokończyć wypowiedź i I wytrzymaj tą wypowiedź bez przerywania i spróbuj wyciągnąć od klienta jak najwięcej informacji, żeby móc poprawić, bo wtedy, kiedy ty podejdziesz do tego na chłodno, wyciągniesz informację i poprawisz to według wizji klienta, to w kolejnym projekcie będzie ci o wiele łatwiej. Już poczujesz ten styl, poczujesz to, czego klient od ciebie wymaga. I to nie jest tak, że ta krytyka będzie cały czas. To często jest na początku, ale z czasem to mija. Pamiętaj, zawsze w takiej sytuacji powtarzaj sobie, chodzi o projekt, a nie o mnie. Idealna praktyka, oddech i policzenie do 3. Czyli zanim się wkurzysz, zanim, nie wiem, położysz wypowiedzenie na stół, zanim cokolwiek, oddech. Praktyka oddechu. Druga rzecz, jak sobie radzić z tą krytyką, słuchaj uważnie i wyciągaj wnioski, zamiast od razu się bronić. Właśnie jedna moja pracownica, mogę tak powiedzieć, dziewczyna, która dla mnie robiła ważne rzeczy, ona, kiedy ja zwracałam jej uwagę, mam wrażenie, że się obrażała i się broniła. Ja dawałam jej jakieś wytyczne, ona coś robiła, dawałam jej uwagi w kontekście tego projektu, ona się obrażała w taki bardzo pasywno-agresywny sposób, obrażała i broniła, dlaczego tak, a nie inaczej. A ja nie chciałam, żeby ona się broniła, ja chciałam, żeby ona zaczęła mnie słuchać i zaczęła to poprawiać. A ona mnie nie zaczęła słuchać i to trwało prawie rok, a ona dalej nie słuchała moich potrzeb i na przykład dawałam jej jeszcze raz dokładne wytyczne do jakiegoś projektu, ona cały czas robiła to samo, czyli popełniła ten kategoryczny błąd, myślała, że to jest krytyka wobec niej. Nie, to była krytyka wobec projektów i jej zadaniem było to, żeby nie obrażać się, wyciągać informacje na temat tego, czego ja potrzebuję i starać się to wdrażać, a przez to, że ona była zbyt skupiona na obrażaniu się i na odbieraniu tego jako personalny atak, to ona nic nie zmieniała i cały czas robiła te same błędy, cały czas. Aż w końcu nie wytrzymała tego i się sama zwolniła, bo ja cały czas wierzyłam, że w końcu zacznie mnie słuchać i słuchać moich potrzeb. Ona cały czas robiła te same po prostu okrutne błędy. Potrafiła się nawet obrażać za to, oczywiście to nie była taka jawna obraza, ale widziałam, że coś jest nie tak. Ale na przykład pisała maila i w tym mailu były błędy ortograficzne i tak dalej. No i jeżeli ja prosiłam o zmianę, no to nie był wyciągnięty wniosek na zasadzie, dobra, następnym razem muszę 2 razy sprawdzić tekst, tylko było takie obrażenie się i kolejny tekst znowu miał błędy. Wiesz, o co chodzi, więc słuchaj uważnie, wyciągaj wnioski. Włącz tryb ciekawości. Jeżeli klient mówi, że jemu się jakaś grafika nie podoba, to włącz tryb ciekawości. Postaraj się jeszcze lepiej zrozumieć, co dokładnie jest przedmiotem krytyki. Aktywne słuchanie, dopytuj, zadawaj pytania, dopytaj o szczegóły. To pokazuje klientowi, że zależy Ci na zrozumieniu i dzięki temu też edukujesz klienta, bo klient się uczy, że musi Ci dokładnie przedstawiać to, czego potrzebuje. Jeżeli klient ma jakieś uwagi, a Ty zamiast się obrazić, pokażesz swoją ciekawość i pokażesz, że chcesz lepiej, to klient się nauczy lepiej się z tobą komunikować.
Pytaj wprost, co według Ciebie mogę zrobić inaczej następnym razem? Taka postawa ma ogrom zalet. Po pierwsze, wyglądasz na profesjonalistkę. Pokazujesz, że potrafisz przyjąć feedback na klatę i przede wszystkim pokazujesz, że zależy Ci na efekcie. Że nie zależy Ci na tym, żeby połechtać Twoje ego, bo to jest ta różnica. Jeżeli Ty chcesz, żeby klient zawsze był zachwycony, to Ty rządzisz ego, Ty chcesz tylko, żeby Twoje ego było wyświechtane. A jeżeli naprawdę zależy Ci na efekcie, to krytyka jest dla Ciebie znakiem, że trzeba coś poprawić i się na to nie obrażasz. Pamiętaj, ucz się z krytyki, ucz się z tego, że komuś coś się nie podoba. I staraj się zrozumieć perspektywę krytykującego. Bo raczej nikt nie ma takiej pasji, żeby zatrudnić cię, płacić ci i mówić, że wszystko mu się nie podoba. To nie jest w interesie przedsiębiorców. Im to nie sprawia przyjemności, uwierz mi. Oni chcą, żeby było wszystko zrobione jak najlepiej, żeby jak najmniej musieli się tym zajmować. Więc spróbuj zrozumieć perspektywę krytykującego. Ja właśnie wtedy, jak miałam tą klientkę, która tak się mnie czepiała, to ja myślałam, że ona uwielbia to robić, że ona jest taką osobą, że ona musi hejtować. <laughs> Bez sensu. Nie. Jej zależy na jej biznesie i ona szuka kogoś, komu też zależy na tym biznesie. I trzecia rzecz. Przekuj krytykę w działanie. Ucz się i pokazuj klientowi, że wyciągasz wnioski. Właśnie moim błędem tej osoby, z którą ja współpracowałam, było to, że ona nie wyciągała wniosków i się nie uczyła. Ona cały czas powielała te same błędy. Więc jeżeli klient daje Ci jakieś uwagi, uczycie się tej wzajemnej komunikacji, pokaż w sobie, że wyciągasz wnioski na przyszłość. I to jest najlepsze. I takie współprace będą trwały bardzo długo. Pokaż klientowi, że traktujesz bardzo poważnie wszystkie uwagi. Dziękuj za informację zwrotną, nawet jeżeli była dosyć ostra w Twoim mniemaniu. Dziękuj za uwagi, mów, że to przemyślisz i naniesiesz poprawki i jeszcze może wrócisz z jakimiś pytaniami. Przyjmuj krytykę i wyciągaj wnioski, pamiętając, że to nie jest cios wobec ciebie. Po prostu klient ma swój biznes i biznes dla człowieka to jest takie dziecko. I mówię to z perspektywy przedsiębiorcy. To jest moje dziecko i mi przede wszystkim zależy, żeby to dobrze funkcjonowało. Szukam osób, którym też na tym będzie zależało, a nie osób, które chcą, żeby tylko im przyklaskiwać cały czas. Tak nie działa to w biznesie. Krytyka to nie koniec świata, ale część stawania się najlepszym specjalistą. I to jest oczywiste, że nikt nie lubi słuchać negatywnych opinii, szczególnie często.
To kuje, kuje to w serce. Ale następnym razem, kiedy usłyszysz od szefa lub klienta jakąś uwagę, spróbuj podejść do tego inaczej niż dotychczas. Zamiast myśleć sobie, jestem do niczego, albo ciągle się ten cham mnie czepia i w ogóle, zadaj sobie pytanie, czego mogę się z tego nauczyć? Zamiast się zniechęcać, wyobraź sobie, że to wszystko to jest gra, w której każda wskazówka pomaga Ci przejść na wyższy poziom. Każda współpraca, każda uwaga, każdy nieudany projekt to jest coś, co pozwala Ci wskoczyć na wyższy poziom. I pamiętaj, że nawet wielcy twórcy, wielcy specjaliści byli kiedyś w Twoim miejscu. Każdy kiedyś startował od zera, zbierał po podłodze mniej lub bardziej życzliwe uwagi. Różnica między tymi, którzy stoją w miejscu, a tymi, którzy idą do przodu, polega na tym, że niektórzy dobrze wykorzystują krytykę, a niektórzy źle ją do siebie przyjmują, zbyt intensywnie ją przyjmują. Wykorzystaj krytykę na swoją korzyść, bądź w tej mądrzejszej części, czyli jak paliwo do rozwoju. Następnym razem, kiedy szef albo klient wytknie Ci jakieś błędy, to po prostu zachowaj zimną krew, naprawdę wysłuchaj, dopytuj, wyciągaj lekcje i działaj dalej. I później zamknij komputer i pamiętaj, że to, co ten klient powiedział, to nie było o tobie, to było o twojej pracy, którą możesz poprawić, a nie o tobie. Więc możesz sobie spokojnie iść na rower i się cieszyć dniem, a nie mieć cały dzień rozwalony przez to, że klientowi się nie podobały twoje posty na przykład. Tego <laughs> Ci życzę. Pamiętaj, że u nas w Online Marketing Club mamy też coraz więcej tematów psychologicznych i rozwojowych. Mamy temat o tym, jak sobie radzić właśnie z wewnętrznym krytykiem. To bardzo będzie przydatne, jak się lepiej zorganizować, więc bardzo zapraszam Cię do naszego klubu. Pamiętaj, że na hasło podcast masz 20% zniżki co miesiąc, nie tylko na pierwszy miesiąc, tylko co każdy miesiąc. Co miesiąc będziesz zarabiać, <laughs> no można tak powiedzieć, będziesz oszczędzać te 20% na subskrypcji, a u nas szkoleń jest <laughs> cała masa na każdy dosłownie już temat i pojawiają się kolejne. Także zapraszam Cię i do usłyszenia już niedługo.